It's Tiesto Remix.
All my keys to your car, babe. If you lose me, then baby girl.
Siemano wszystkim, z tej strony Foto_Urbex. Dzisiaj będziemy wchodzić do starej gorzelni w województwie mazowieckim. Ona tutaj taka, takie stare budownictwo widać jeszcze z czerwonej cegły, a gołębie. Tam jakiś baniaczek. Dużo chaszczy zarosi tutaj jest. Trzeba uważać. Wiele właśnie ludzi mówiło, że trzeba uważać, gdzie się stawia nogi, ponieważ no, budynek jest dosyć stary. Tu mamy takie, widać chyba stare zbiorniki wodne, takie już betonowe, zarośnięte mchem. No nieźle to wygląda. Czyli co, można chyba do środka wejść, nie? Mamy jedno wejście. I to są chyba piwnice. Ojejku. No nieźle, nieźle to wygląda. Jakaś suwnica. Jakieś podesty. Drzwi bardzo stare widać. Budownictwo też od środka. To jakaś beczka. Zobaczymy, co tutaj jest. Fajnie by było wbić na ten komin, ale pewnie się nie uda tego dokonać. O, co my tutaj mamy ciekawego? Jakaś stara maszyna. A to jest drugie wejście. Nieźle, co? Też jakieś koło.
Tutaj mogła być ten magazyn albo hala produkcyjna. Tutaj filary stały. Bardzo ładne zabudowy. Tutaj mogła być... O, proszę bardzo. Cała elektronika. To chyba był transformator jakiś. Tutaj basenik. Co B? Przestrzegać przepisy B H P. Dokładnie. Ja to wbiję się tutaj. Mam nadzieję, że to się nie zawali. Nie no, nic tu nie ma. Kogoś słyszałem na zewnątrz, chyba z ulicy, wiesz? O, i też górne piętro. Tu są drzwi otwarte, zamknięte. O, uważać na głowę, żeby się nie uderzyć. Jakiś... O, co my tutaj mamy? Jakiś dokument. Skorosz, ale pusty. Jakieś fakturki. Tutaj była toaleta. A tutaj dokumenty są różne. Księga kontroli.
Nic z tego nie rozumiem. Daty nie ma. A nie jest data dwutysięczny. Bardzo stare.
Tutaj pradawne napisy na ścianach.
Co? No. <laughs> No, masz tutaj instrukcję przeciwpożarową ogólną. Tutaj ktoś sobie malował sprayem ściany. Ale pusto. Trzeba uważać, gdzie się stąpa. Po szkle nie chodzić. Tutaj też mogła być łazienka albo socjal. Dobra, gdzie jeszcze nie byliśmy?
No tu na dole.
Na dole tam nic nie ma. Pusto tam jest. Ja te jakieś schody widziałem na górę, ale nie wiem, czy dobrze idę. Tutaj? O kurde, co tutaj jest? No, tutaj bym spaść nie chciał. Tutaj mógł jakaś beczka być tutaj. Zobacz. Głęboko tu jest. O, trzeba uważać, się stąpa.
No bo tutaj zobacz, spójrz. Bo jak tędy szliśmy, tutaj tędy, to tutaj widać jakieś schody. Tutaj. Ale to chyba musimy wyjść na, na zewnątrz wtedy. A no tak, bo wejście jest od, od zewnątrz, dobra. Czyli trzeba od zewnątrz wejść tam. I jesteśmy z powrotem na dworze. Trzeba tędy się przedostać jakoś. Przez te trzymam ci, żeby ci w twarz nie uderzyła gałąź. Idziesz? Dobra, puszczam. O. Co my tutaj mamy? To jest jakiś bardzo stara... Jeżeli wiecie, co to może być, to piszcie w komentarzach.
Gaśnica.
A, gaśnica pianowa, ale jakaś bardzo stara widać. Ma datę produkcji nie ma. Bardzo stara. Dobra. W takim razie wchodzimy. Schody są bardzo stare i pordzewiałe, ale damy radę. Trzeba zaryzykować. Uhuhu. Co my tutaj mamy ciekawego? Wanna. Jakieś, nie wiem, pojemniki duże na wodę. Dużo kart jakichś. Ale co to jest? Denatorat. Denaturat chyba. O, tutaj mamy jakiś groszek w tych beczkach. Jakaś szafa. Tylko nie wiem dlaczego tutaj dużo jest tych kartek właśnie. Z napisem Denatorat. Denatorat. Jest napisane? A, rozcieńczalnik spirytusowy. Trucizna i łatwopalny. Aha. Więc może w tych beczkach było przechowywane, nie wiem.
Tutaj były jakieś lampy pewnie. Coś. No. Co tam?
Tam jest to tylne wyjście, które widziałem.
A, tam, to drewniane, tak? Tam, widzicie, jest tylne wyjście. Bo my ogólnie tutaj krążyliśmy, żeby znaleźć jakieś miejsce parkingowe. Ale tam byśmy musieli się przez krzaczory przy to przedostawać, nie? Zakaz palenia tutaj jest. O, i kolejne wejście. Uhuhu, tutaj to paprotka wyrosła aż. Tutaj to nic nie ma. Tutaj, tutaj była chyba łazienka. Tutaj też. Tutaj nie wiem. O, to jest gniazdko ptaszków. Jakiś pokoik pusty. I to jest zgadnę? Też pokoik pusty, dokładnie tak. Tutaj kurde się już podłoga zapada pode mną. Tam to już podłoga pode mną zapadała, więc lipa. To idziesz pierwszy, czy ja iść pierwszy?
Przez schody może pójść.
Tylko uważaj, gdzie stąpasz, bo one są już spróchniałe. O, spróchniałe, zardzewiałe. O, teraz ja. Dobra, udało się. Żyjemy. To jeszcze skrzynka po piwie się zachowała. Tam byliśmy. Dobra, został jeszcze ten budynek tutaj, gdzie wejście widziałem od drugiej strony. Jest. Chyba tutaj mogę wejść. Nic chyba nie ma, żadnej wody tutaj nie ma, nic. Okej. Tutaj mógł być jakiś duży magazyn. I taki, właśnie taki nieprzyjemny zapach jest takiego kwasu, coś takiego.
A jak myślisz, co tutaj mogło być? Jakieś zbiorniki wodne? Może tutaj są jakieś fundamenty, może była druga część tego magazynu tutaj. Oj, ruszyło się. No chyba tutaj nic nie ma już. Ale... A tam? Tutaj też coś jest jeszcze. I to jest głębsze chyba. No. Tutaj też mogły być jakieś kiedyś... Jakiś może zbiornik wodny czy coś. Bo kiedyś właśnie kopali takie zbiorniki wodne. Jak ten, jak pożar by był czy coś. Żeby skąd, skądś wodę pobierać. A tutaj byliśmy? Nie. Ale można tutaj wejść. Mm. Nie, to się ciągnie czy nie? Nie, nie będę ciągnął. Coś widzisz tam coś? Jakaś butelka. Jakieś metalowe części. O, jakaś śruba, jakaś folia aluminiowa. Nie, nic tam nie ma. Trzeba to zamknąć w takim stanie, jakim było. Dobra, okej. O, ale wiatr. Wiatr wieje strasznie. Tutaj byliśmy. To jest ten właśnie ciekawy komin. A, nic tutaj nie ma. Pusto. To jakaś studzienka jest.
A i rura, może kanalizacja tędy szła. Ten komin wielki jest, kurde. O, tam coś widzę, jakiś włas jest metalowy. Więc coś ciekawego. A, to jest chyba ten. Taka studnia, ścieki. Coś takiego. Tam było to widać. Jakbym tam spadł, to mógłbym ugrząść. O, i widzicie, tutaj mamy taki zbiornik wodny, który jest już pusty, wyschnięty. Tutaj jeszcze jest jakiś włas, ale tutaj jest ten, szambo. Co to jest? Jakieś grzyby. Ja sobie pozwólcie, że zrobię zdjęcie tego ładnego miejsca. A, inny kadr muszę znaleźć. O, tak jest ładnie. Ślicznie. Bajka. Tutaj jak widać, jak widzicie, tutaj było główne wejście. O, nawet jest tabliczka. Zabytek chroniony prawem. Tak. Gorzelnia. sto siedem albo sto siedem. To jest zabytek, wiesz? Chroniony prawem. Tak tabliczka ukazuje.
A jeszcze to tutaj cyknę zdjęcie, bo też ładnie się to wygląda. Bajka. To jest tam, gdzie wchodziliśmy. To samo wejście. Znaczy, tam gdzie byliśmy, nie wchodziliśmy. Tutaj dużo zarośli, ale dla nas to nie przeszkoda. Jeszcze ktoś tam jedzie. Tutaj jeszcze nie byliśmy. W tych drzwiach. O, trzeba trochę się pogimnastykować teraz. O. Dobra, udało się. A nie, schodki tylko na górę. Tutaj mógł jakiś być silos kiedyś, jakaś beczka może. Tak to wygląda. Są jakieś drzwi metalowe? O, cegła. Nic nie widać. Tam jest strych. Ale tam się nie da wejść, tylko coś tam jest, kurwa, nie, skrzynka od po piwie jest. Jak z dołu widzę, nie będę na górę wchodził. Spróchniałe to wszystko. Tutaj wentylacja. Dobra, możemy stąd w takim razie wychodzić. Bo nic tutaj ciekawego już nie ma. No, znowu gimnastyka. O Jezu. O. Tutaj takie stare koła, jak widzicie, od wozów jeszcze, które są wbetonowane i fajnie właśnie w drzewo wrosły. Takie fajne, tam tak samo. Czyli to one tutaj już są bardzo długo.
Dobra, to będzie koniec tej wyprawy do starej zabytkowej gorzelni. Pamiętajcie, żeby zostawić łapeczkę w górę. Na dole też czerwony przycisk was motywuje. Jak macie jakieś fajne miejscówki na województwie mazowieckim, świętokrzyskim, łódzkim, lubelskim, to podawajcie w komentarzach, naprawdę. No i co? Żegnam się z wami. Na razie na kolejnej urbexie. Cześć!